Uwaga, Revo bawi i uczy. I to jest dowód na to, że masz wyprany mózg, nara. Ile oni mu kasy wpłacają, to dobrze widzę? piętnaście złotych? Widzicie, jakie to są pieniądze? Ogromna kasa za to jest. Gimper będzie robił cel, żeby nie było nowego odcinka Zgrzytu.
Ech, odchodzi WARDĘGA i zostaje nam druid z AliExpress, Revo, no cóż życie.
Ech.
Dostałam propozycję wejścia w FEN.
Kumple? Kumple.
Nie ma usprawiedliwienia i nigdy nie będzie dla ludzi, którzy po spożyciu jakichkolwiek substancji psychoaktywnych jeżdżą autem.
Kręcimy odcinek newsowy, jakby ktoś nie wiedział. To cały ruch wokół DOZE się zaczął. Budda nakręca temat, energetyki są już do kupienia, spływają pierwsze recenzje, ale sam energetyk to wiecie, dla Buddy byłoby za mało, w związku z czym pojawiły się doniesienia. Oprócz tego, że ma być czarny oraz biały, biały to zero, w sensie jako ze słodzikami, a nie z cukrem, ale oprócz tego w tym filmie przedstawi siedzibę firmy DOZE, która w ukryciu trzymana jest od półtorej roku. Wystartujemy oficjalnie z całym projektem pięćdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych, przepraszam, Dozelandu. No właśnie, więc jeszcze szerzej do tego podchodzą, tutaj jakieś, nie wiem, ujęcia. W tym filmie mam dla was kilka niespodzianek, które udało nam się utrzymać w tajemnicy przez wiele ostatnich miesięcy. Powstanie z tego duża idea, większa niż mogłoby się wydawać. Czyli wiecie, to nie jest tak, to nie jest tak, że on sprzedaje wam energetyka, wodę wymieszaną z kofeiną i słodzikiem. On wam sprzedaje wizję. <laughs> Piękne to jest. On wam sprzedaje ideę. Ideę wolności. Ja to piłem, to taki syf jest, smakuje jak B-Power. No wiesz, no kwestia gustu, co tam komu smakuje. Ja osobiście nie piłem, ale też nie jestem jakimś znawcą energetyków. Natomiast ludzie narzekają, że jest dosyć drogi, ponieważ jest tutaj informacja, że według komentujących cena puszki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów wynosi pięć pięćdziesiąt, więc jest to jeden z droższych energetyków, jak się okazuje. Porównywany gdzieś tam do ceny Red Bulla. pięć pięćdziesiąt z kartą żabki, jak weźmiesz dwie sztuki. A, okej, okej. Więc jest, więc jest coś takiego. I ludzie gdzieś tam narzekają, że cena, że to, że tamto. Natomiast no, no tak jest i pewnie i tak się sprzeda. I tutaj też jest zapowiedź, że warto dodać, że Budda wjeżdża nie tylko na rynek napojów energetycznych. YouTuber niedawno ogłosił, że wspólnie coś tam z jakimś Hanem startują z marką Seven, która będzie oferowała kosmetyki samochodowe. pierwszego czerwca będzie dla was launch Seven, wypuszczamy dla was siedem kosmetyków samochodowych, później wypuszczamy dla was siedem kolejnych produktów i później siedem kolejnych produktów i w efekcie końcowym będziemy mieli siedem siedem siedem, zapowiedział Budda. Tak, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o doniesienia ze stajni Buddy. No i teraz co? No klasyka gatunku, nie? Budda zrobi do tego cały rozmach, cały marketing. On doskonale wie, że ten, e, że produkt nie sprzedaje, szczególnie taki produkt, nie sprzedaje to, że on będzie jakiś tam wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju w smaku, bla bla bla, tylko sprzedaje to właśnie marketingowa otoczka.
jest, sprzedaje pewna wizja produktu, czyli dokładnie to, co robi, to jest zajebiście przekminione. Oczywiście w rozmachu Buddy i, i wszystkim dookoła, co już widać zresztą po zapowiedziach. Natomiast no co, udany marketing, no. Udany marketing. No bo jak tak się zastanowicie, nie? No to to jest woda z kofeiną. Znaczy tam nie wiem dokładnie składu, ale tak upraszczam, nie? No to...
Może różyczki,
Piękny kawalerze.
Czy w tych kosmetykach do samochodów będą chipy do śledzenia aut, żeby coś tam garage miał auta na handel?
Dzięki Mixy za sto bitsów. Mocne, mocne. Red Bull jest cały oparty na marketingu. Znaczy wiele produktów jest opartych na marketingu, tak? Więc ja nie, ja, żeby nie było, że ja mówię, że to jest coś złego. Mówię o tym, że tak w sumie łatwo jest ulec temu takiemu wrażeniu, tak samo jak tutaj zresztą, że wiesz, to jest coś wyjątkowego i tak dalej, a ten produkt wcale nie musi być wyjątkowy, ale i tak się będzie zajebiście sprzedawał, jeżeli zrobisz wokół tego sensowną otoczkę, nie? Więc ja sobie dopiero spróbuję, wezmę łyczka, bo ogólnie nie jestem jakimś fanem energetyków, ale tak, żeby mieć swoje zdanie, więc sobie sprawdzę. Natomiast no, jako że nie zawiera zbyt dużo ilości białka, to pewnie fanem nie będę. <laughs> Nie. Więc w związku z tym jednorazowo, ale spróbuję, no. Napisz do niego, to może ci zrobią energetyka proteinowego. Ehm, czy jest na to szansa? Chyba nikła. Z małych wiadomości, ale być może dla niektórych ciekawych, ciekawostek tak zwanych. Joanna Jędrzejczyk u żurnalisty. Dostałam propozycję wejścia w Fame po tej burzy, żebym kupiła udziały.
W frikach powiedziałaś, że możesz uczestniczyć, ale nie jako zawodniczka. To chciałabyś wejść jako udziałowiec?
Charytatywnie mogłabym. Dostałam propozycję wejścia w F E N po tej burzy, żebym kupiła udziały. Nie wiem, na ile to poważne było z, ze strony tych osób, które mi to oferowały, ale gdzieś, gdzieś padła taka propozycja.
Mhm.
Uważam, że cena była zbyt mocno wywindowana, <laughs> ale wierzę, że Fame M M A jest bardzo dużo wart.
Hmm.
Ale ile ten trend potrwa? Nie wiem.
Jak mocno ta cena była wywindowana?
O Boże, ja nie chcę cię skłamać. dwadzieścia milionów?
To bardzo dużo.
Bardzo dużo. Ja myślę, że ktoś tam chciał coś, wiesz, ale dwadzieścia milionów, chociaż no nie wiem, na ile to było poważne. Myślę, że ktoś tak rzucił, ale był to ktoś ze środowiska.
Ha, dwadzieścia milionów za przejęcie udziałów. Ciekawe, ciekawe, ciekawy motyw, jeżeli chodzi o sprzedaż udziałów i propozycje. W sumie nie wiem, jak się takie rzeczy wycenia. Nie wiem, czy dwadzieścia milionów to dużo, czy mało. Bo ja mam wrażenie, że mało. To stąd miał BOXDEL trzydzieści na zemstę? Nie, no BOXDEL to na pewno ma sporo milionów w zapasie. Nie wiem, czy aż trzydzieści, ale myślę, że dużo ma tych milionów BOXDEL. Zależy, ile udziałów za te dwadzieścia baniek. No, mówimy tutaj o pewnie tych udziałach związanych z Boxdelem, tak? Tak się domyślam. No jak za dwadzieścia procent, za dwadzieścia milionów to za dużo? Nie wiem, trzeba było też te sprawozdania zajrzeć, żeby to ocenić. Dlatego tak podrzucam, ja jakoś się w to nie zagłębiałem, bo mnie to tam super specjalnie nie grzeje, tym bardziej, że temat nie jest aktualny, ale może kogoś zaciekawi. Z kolejnych ciekawostek wchodzimy na mniejsze pieniądze, ale nadal ciekawe, ponieważ Krzysztof Stanowski poinformował, to też jakiś czas temu było, ale, ale też dodam, że trochę to kosztowało ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych, ale udało mi się kupić domenę zero kropka p l. No to teraz czas budować portal informacyjno-publicystyczny, czyli Stanowski realizuje kolejne, kolejne zobowiązania, o których mówił gdzieś tam na początku startu projektu, mówił też o jakiejś aplikacji mobilnej i tak dalej, więc zapowiadał też taki portal informacyjny. No i sześćdziesiąt złotych za domenę na początek, to nieźle. Kurwa, cały czas dzisiaj o pieniądzach. No tak się trochę wybrało, nie, nie, nie planowałem tego, ale tak się trochę wybrało, więc tak, więc powstaje gdzieś tam w tle serwis od Stanowskiego. Ciekawi mnie, jaki to będzie miał wpływ społeczny, jaki będzie udział tego w kontekście wyświetleń, jakiegoś takiego impaktu społecznego w stosunku do kanału Zero i jak będą dzielili te treści, bo na kanale Zero i tak się tego mnóstwo gdzieś tam pojawia i ciekaw jestem, jak to będą jeszcze dzielić na, na takim portalu, bo oczywiście wiadomo, będą jakieś newsy, rzeczy na bieżąco i czysto takie informacyjne, ale na ile jeszcze będą robili jakiś taki content typowo pod tę stronkę. Nie wiem, jakieś w sensie, wiecie, wywiady czy cokolwiek. Ciekawe, jak ruch będą transferować z YouTube na stronę. Nie, znaczy ja mam takie poczucie, że ta strona to trochę im zbędna jest, ale wydaje mi się, że Stanowski po prostu lubi formę pisaną. Lubi taką formę, wiecie, takiego tego typu portalu i dlatego w to idzie. Ma, miał takie wyobrażenie, takie marzenie i w tym sensie to rozumiem, że go to jara, ale tak nie wiem, czy ja teraz czuję, że będę jakoś regularnie zaglądał na taki serwis? Nie, wolę, wolę treści wideo po prostu. No i jak mam do wyboru wejść na kanał Zero, a portal Zero, to pewnie będę wybierał kanał Zero. Od tego w sumie ma weszło, no ale tam jest tak sportowo, nie? A tutaj możesz sobie polecieć w dowolnym kierunku. Ludzie nie wiedzą, co to populizm i pierdolą głupoty, bo słowo jest teraz modne. To sprawdzimy. Populizm. Uwaga, Revo bawi i uczy. Populizm. Zjawisko polityczne polegające na odwoływaniu się w swoich postulatach i retoryce do idei i woli ludu, często stawiane w kontrze do elit. W sumie Take Fan mówiący o tym, że te wiodące kanały informacyjne właśnie są największymi populistami, w sumie wpisuje się w tę definicję, ponieważ te kanały stawia jako elity i zamknięty establishment polityczno-gospodarczy, no bo chcą się podlizać tej lewej stronie. <laughs> W sumie to się, w sumie to się zgadzałoby, w sumie tylko, że w kierunku odwrotnym strzałkę by trzeba było postawić. Dziwne. Trzeba by się było dłużej temu przyjrzeć. Zaraz zobaczymy, co Gimper robi. Ale jak będzie przeklinał, to wyłączam do pierwszego przekleństwa.
Mam nadzieję, że zabezpieczyłeś konto lepiej, żeby ci się wykop nie wiel jak na pamiętnym streamie na hitboxie. Dobrze cię widzieć po wielu latach, jajo.
Bajo jajo. To chyba nie był wykop, ale pozdrawiam, dziękuję. Też mam nadzieję, że jest lepiej zabezpieczone, bo tak jakby wszystkie...
Wszyscy czekają, czerwone serce.
O. <laughs> Czemu to czyta te emotki? To jest giga cringe'owe.
Siema Gimper, to ja idealnie dzisiaj w pracy, mój harmo już masz, widzę.
Kurwa, ile oni mu kasy wpłacają, to dobrze widzę? Kurwa, piętnaście złotych? On nawet donate gola nie ma.
O, no i, i kozaczek. Ale to wcześniej z roboty wychodzisz, byczku, w takim razie.
To ile on ma donaty?
Jak o takich godzinach. Boże. Ej, patrzcie, co się dzieje. Wyłapało te.
Znowu?
Wyłapało te pociski jego. Ależ tos.
Co tu się dzieje?
Kurwa, dziesięć złotych. Ale jaja. I dalej pójdzie, to już mi się zgrzytu nie będzie chciało prowadzić, tylko kurwa streamy robi. Wpłacajcie mu tyle, to kurwa zgrzytu nie zobaczycie.
A
Gimper będzie robił cel, żeby nie było nowego odcinka zgrzytu. I będzie donate goal.
bziu.
<laughs> Zazdrośnik chuj.
Siema Gimpspyn.
Jakiegoś deala może zrobimy.
Widziałeś nowy odcinek Kaszanki o dramie bez nazwy?
Nie widziałem.
Uśmiechnięta buźka.
dziesięć złotych kolejne. Kurwa, co, co nie kliknę, to on jakiś donate wlatuje. Czy Gimper ogląda twoje streamy? Nie, ale czasem chyba szoty ogląda.
Nie marudź już.
O, <laughs> co? Dezy, to ty coś testowałeś i mnie trolujesz? Czy, czy na poważnie to jest? To nie ja? O kurwa. Crew Angel, dziękuję bardzo za trzysta złotych. No i to tak się docenia niemalże daily streamera, który zapierdala w pocie czoła, a nie jak już Gimperowi raz się odpalił. To się szanuje, dziękuję bardzo za trzy stówy. <laughs> Jezu, jak ja się głupio czuję, kurwa, jak ja tak <laughs> kurwa, nie mogę już. Jak jakaś taka, jak jakaś taka kurwa przekupka na rynku. Nie mogę, no. Co to za donate?
Tak.
Isaac, jest przeklinanie? Jest brakuje tylko żartów, że stary cię zapał w dzieciństwie lub innych podobnych.
No, już nie mogę, jestem...
Pozdro.
Ciekawe, wleciały takie donaty i Gimper piętnaście minut później streama wyłączył. Ciekawe.
Tyle na dziś. Spitalam na squasha, bo jestem umówiony z trenerem na dwunastą. Eee, będę cisnął, machał rakietką i się bardzo spocę, mm, więc tak będzie wesoło. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że byliście i może się zobaczymy jeszcze kiedyś na jeszcze jakimś streamie.
O, ale zostawił widzów w takiej niepewności, ale manipulant. Jest ogromny dym w sieci związany z Labrygą, zawodnikiem Cloutu, bo jak donosi Fakt, w środę przed północą zawodnik M M A Denis L, wiadomo i tak o kogo chodzi, będąc pod wpływem alkoholu potrącił przechodzącą na zielonym świetle dwudziestoczteroletnią dziewczynę. Sprawca miał próbować przekupić dziewczynę pieniędzmi oraz prosił ją, aby nie wzywała policji. I tutaj cytat. Mówił, że zapłaci mi więcej niż dostanę z ubezpieczenia, nie chciałam z nim rozmawiać, wszystko mnie bolało, powiedziała serwisowi poszkodowana Laura. Podczas prowadzonych czynności policjanci przebadali alkomatem sprawcę zdarzenia. Okazało się, że w jego organizmie jest pół promila, informuje sierżant yy, sztabowy, chyba tak się czyta, Jakub Pacyniak. Funkcjonariusze zatrzymali mężczyźnie prawo jazdy, a następnie przewieźli go na komendę. Poszkodowana została przewieziona do szpitala, gdzie spędziła kilka godzin. No i napisała, że Faktowi przynajmniej, że mam skręconą nogę i boli mnie cały kręgosłup, jestem cała poobijana i ledwie chodzę o kulach. No, no i zrobił się z tego dym, to znaczy, wiecie, to były jakieś pierwsze doniesienia takie i ludzie już tam zaczęli mega, ale to mega ostro pizdać yy, Labrygę. No i zresztą jak się potem okazało, no to słusznie, do czego też zaraz przejdziemy. Natomiast był też jakiś ziomek Mavs, to że zawodnik Clout M M A, który zasadniczo był takim adwokatem Labrygi i go bronił, bo gdzieś tam non-stop na TikToku trafiałem na jego wypowiedzi, gdzie tam mówił, o poczekajcie na jego statement, to to, to tamto. Ja mówię, może rzeczywiście, wiecie, tam źródło fakt, może rzeczywiście, że tam jakieś nie o tego chodzi, albo coś tam, no że jakieś, jakiś jest błąd w tym wszystkim. I tutaj on dodał, że pamiętajcie, że tutaj cytat z jego wypowiedzi, że teraz pojawi się masa hien, które będą chciały się wybić na plecach Denisa. Nie jesteśmy w tym internecie od dzisiaj, wiemy jak jest, wiemy jak ludzie żerują na cudzej krzywdzie. I tutaj jest też jego wypowiedź.
Tylko zdementować te fake newsy. Denis Labryga nie jest w areszcie, nie zatrzymała go policja. Także bierzcie poprawkę na to, co pojawia się w internecie. Pamiętajcie, że zawsze są dwie strony medalu i prawda zawsze się obroni. Teraz pojawi się masa hien, które będą chciały się wybić na plecach Denisa, będą dokładać mu historie niestworzone, tak jak już się pojawiają niestworzone historie. To wszystko jest nieprawdą.
Tak, no i wiecie, takie słowa trochę sugerują jakby, no nie wiem, nagle by się okazało, że Denis był trzeźwy, albo że nie o niego chodzi, albo no nie wiem, cokolwiek, jakiś taki wątek. Ale w sumie na kanale Freak Fight Polska pojawiło się oświadczenie Labrygi, czyli już to nie są domysły z internetu, tylko sam zainteresowany się wypowiedział w tym temacie, gdzie już tutaj no jego kolega nie może go bronić, mówiąc, że to internet jest zły, i sam się wypowiedział.
Pomimo że nazwisko Denisa nie zostało wymienione w artykule, to chyba każdy od razu wiedział, o kogo chodzi i możemy oficjalnie potwierdzić, że sprawcą wypadku był zawodnik Clout M M A Denis Labryga, od którego otrzymaliśmy oficjalne stanowisko w sprawie całego zajścia. Labryga przede wszystkim zdementował kilka informacji podanych w mediach, a także przez poszkodowaną oraz
No i tu się znowu zapowiada, że o kurde, ale będzie młyn, nie? W sensie, ale może się okaże, że nie był pijany, może coś. No ale posłuchajmy.
przedstawił swoją wersję zdarzeń, którą teraz jako pierwsi usłyszycie.
Witam wszystkich. Chcę się odnieść do środowej sytuacji. Po pierwsze, do wszystkich pseudomediów. Wcale nie musicie cenzurować mojej twarzy i skracać nazwiska, bo nie zostałem na chwilę obecną za nic skazany, a byłem przesłuchiwany w charakterze świadka. Bez dwóch zdań sytuacja była z mojej winy, czego żałuję. Nie
Jak on recytuje, kurwa, on nawet nie udaje. On <laughs> nawet nie udaje.
Nie zachowałem szczególnej ostrożności, gdy pokazała mi się zielona strzałka na skrzyżowaniu.
O, wow.
W tym samym momencie zielone światło również mieli piesi, co bada biegły sądowy. Co do wydychanych promili, również chcę się odnieść, bo w mediach lata, że miałem zero przecinek pięć, a jest to kłamstwem. Było to zero przecinek dwadzieścia pięć, które było spadkowe. Po piętnastu minutach w drugim badaniu wyszło, że mam zero przecinek dwadzieścia jeden, a po piętnastu minutach w trzecim badaniu zero przecinek siedemnaście. Pani Lauro, przykro mi, że tak się stało, ale
<laughs> Ale, o ja pierdolę, ale szczere przeprosiny. Panie Dawno, przykro mi, że tak się stało. <laughs> Ale to jest raz, że z kartki, a dwa tak przez zaciśnięte zęby, że szok.
jestem zdziwiony, że dzień później, po zdarzeniu, zamiast odpoczywać, lata pani po mediach i mnie oczernia,
I zobaczcie, jakie to jest głupie z jego strony, że tak mówię P R-owo, nie? Mo- może prawnie też, ale P R-owo przede wszystkim, że mógł ją po prostu przeprosić, no pierdolnął ją na pasach, już niezależnie, był pod wpływem, tak? Nie, już też nie wchodząc w szczegóły ile. I zamiast po prostu przeprosić, że no kurwa, słabo to wyszło i ten, to jeszcze zaczyna ofensywę do niej, nie? Że a jak nie kurwa możesz po mediach chodzić? O Jezu.
głosząc nieprawdę w paru kwestiach. Żadnego przekupstwa nie było, ani chęci ucieczki. Czekałem razem z poszkodowaną na przyjazd służb. Dzień wcześniej na wieczór byłem u rodziny i piliśmy sobie wódeczkę.
No.
Posiedzieliśmy do dosyć późna, a jak wstałem dnia następnego po południu, to nie czułem, że mam kaca, dlatego wsiadłem i
Kurwa, on czyta z kartki i takie coś walnął. To już, na, to już, to już trzeba być naprawdę specyficznym, utalentowanym. Nie dość, że se przygotował przemowę, to jeszcze coś takiego w niej walnął.
Denis w oświadczeniu odniósł się również do bardzo mocnego komentarza Nitrozyniaka.
A właśnie, bo tutaj się stworzyła spina i to co ciekawe nie tylko między Laurą, która jak się okazuje potrąciła samochód, <laughs> tylko również pomiędzy Labrygą a Nitro, bo Nitro w ostrych słowach wypowiedział się na temat Labrygi, właśnie.
Tym, gdy media obiegła informacja o potrąceniu, skierował pod jego adresem kilka bardzo ostrych słów, a także ocenił, że każda osoba, która zdecyduje się usiąść za kierownicą po spożyciu alkoholu lub innych substancji odurzających, zasługuje na potępienie i bardzo surową karę pozbawienia wolności.
Denis Labryga jest jebanym idiotą, pierdolonym, ponadto jest jeszcze śmieciem i k***ą. I na tym w sumie mógłbym zakończyć mój statement, ale chciałbym tylko dodać, że każda osoba, która jeździ po narkotykach, po alkoholu, samochodem, jest k***ą. Ja uważam, że w takich wypadkach powinno być bezwzględne więzienie od pięciu lat w górę. Nie ma usprawiedliwienia i nigdy nie będzie dla ludzi, którzy po spożyciu jakichkolwiek substancji psychoaktywnych, alkoholu, narkotyków jeżdżą autem. A niech się k***wa do mnie ten cymbał przypruje za to, że jest k***ą, jeździ, jeździ po alkoholu.
No co, no co, co tu więcej dodać? No plus jeden, no, no taka prawda, no. Jadąc, wiecie, jeszcze najczęściej jak mówimy o jakichś tam celebrytach i tak dalej, to każdy musi mieć zajebistą furkę, duża moc, zaburzona ocena, opóźnione reakcje, no generalnie tykająca bomba na ulicy, no.
Labryga zdecydował się odpowiedzieć na przytoczone słowa Nitro w następujący sposób.
Ty Nitro, a tobie się w dupie czasem nie po pomieszało? Co ty się tam napinasz jak blandeka na żuku, nie znając drugiego, drugiej strony medalu? Chłopie, cię spotkam, wyłapiesz listwę i się zakończy
O, a tego już nie czytaj. Tutaj Labryga brzmi jak Labryga. O proszę, tutaj już widzimy, że prawnik tego nie klepnął.
twoje napinanie przed komputerkiem ze szlugą w mordzie, kiepie. Żeby mi było jasne, również nie toleruję ludzi, którzy jeżdżą po alkoholu za kierownicą
<laughs> Okej. No to Labryga też ma dwie osobowości?
czy też na tani. Jebać takie osoby. Ja byłem po prostu wczorajszy.
A. Yeah, pierdolę, no to ewidentnie tego prawnik nie klepnął. <laughs> No to tutaj na pewno już prawnik tego nie czytał. Nie.
Jakbym wiedział, że się wyjebie, to mi się położył. Gdybym miał alkomat przy dupie, to mi się zbadał. To mnie nie tłumaczy, po prostu popełniłem błąd. Mimo tego, że się dobrze czułem, mogłem jechać, się zbadać, wiedząc, że dosyć do późna posiedziałem wczorajszego dnia z rodzinką. No trudno, zdarza się. Także przestroga dla młodych. Trzymajcie się.
O kurwa, no mocny przypadek. Mocny przypadek. <laughs> Zdarza się, tak. Ech, no ale uwaga, to jeszcze nie koniec, jak to mówią, to jeszcze nie wszystko, jeżeli w tej dramie mówimy, ponieważ Nitro zapowiedział, że żąda, prze, żąda od Labrygi publicznych przeprosin na jego Instagramie, nieczytanych z kartki, to jest ważna uwaga.
Inaczej sprawą zajmie się jego prawnik, więc to też jest nowe, nowe podejście. Oraz, w sensie, że nic to dalej nie wchodzi w pyskówki jakieś, tylko od razu do prawnika. No i też odpowiedział na słowa Denisa u siebie na streamie.
No to teraz masz dwie opcje, nie? Bo albo wyjdziesz na farmazona, albo rzeczywiście mnie uderzysz. Jak nie uderzysz, to ja pójdę na policję. Chociaż ogólnie zastanawiam się, czy, czy nie pójść na policję, z racji tego, że tacy nasterydowani troglodyci jak ty myślą, że żyją w trochę innym kraju niż w tym, w którym żyją. No i wychodzą z założenia, że skoro <clears throat> coś tam potrenowali, na siebie sterydów, co oczywiście też niesie bardzo, bardzo słyszalne konsekwencje co do jakości ich myśli i stanu ich mózgu, to myślą, że mogą wszystko.
Ej, no ale tak jest, no przecież federacje freak fightowe w dużej mierze takich gości hodują. Jeszcze dają im ogromny zastrzyk kasy, gdzie często tego typu osoby no nie, nie mają jeszcze w tamtym momencie ani takiej wielkiej sławy, ani, ani takich pieniędzy. Robią z nich gwiazdy. No a w finale to tylko pogłębia problem, nie? I hoduje takie ciekawe jednostki później w przestrzeni publicznej.
Tak szczerze bardzo dziwi mnie fakt, że mało osób idzie na policję na patusów, czy patoinfluencerów, za to bardzo często są pozwy cywilne od właśnie patoinfluencerów. I morewuś tacy jak ty powinni częściej grozić patusom bagietom i pozwami, to może by się ogarnęli i przestali grać chojraków w necie.
Dzięki Miksyn za sto bitsów. Nie no, wiesz, mi to nikt nie grozi, nie? Ja nie mam takich sytuacji. Akurat mnie to nie dotyczy, ale tak, no uważam, że wiesz, to jest zdejmowanie tej takiej łatki, że jak pójdziesz do sądu, bo ktoś coś odwala, zamiast wchodzić w przepychanki internetowe, czy wiesz, w jakieś kolejne, nie wiem, ktoś ci grozi, to ty odpowiadasz tym samym, zaczynasz grozić tej osobie, no to tak, no zdecydowanie lepiej jest iść do sądu, jest to dużo bardziej dojrzałe i jakieś cywilizowane, a nie bawić się w jakieś zje freak fightowe gierki, konferencje, które też mówię, normalizują to, że jak masz jakiś problem, to idź na konferencję albo najlepiej do oktagonu, komuś przypierdol, albo najlepiej to jeszcze przed samą walką na scenie, bo jeszcze lepiej się pay-per-view sprzeda.
Tego typu przypadki powinny zostać wycięte, co do jednego.
No tak, ale z drugiej strony Nitro mówi, że sobie tam to poobserwuje i tak dalej, ale bo to jest trochę tak, że te wszystkie freak fighty, te zachowania, które są tam przedstawiane, potem kreują naszą rzeczywistość i to, że taki Denis się rozkręca w tym, że potem już nie ma nawet oporu publicznie komuś grozić w ten sposób, że go uderzy i tak dalej, no bo jest wielkim gościem, który się nala, to jest właśnie też pokłosie tego, co tam się dzieje. No to jakby trochę jedno z drugim jest sprzężone. I okej, z jednej strony się z tego śmiejesz, ale potem jak cię bezpośrednio dotyczy w jakiejś interakcji z tymi ludźmi, to potem tak się kończy. Odnośnie Nitro, to wleciała też informacja, że został odbanowany na Twitchu. Też ciekawe. Ciężko powiedzieć na jak długo. Tutaj Nitro też napisał, aż strach to konto dotykać, taki święty graal, którego łatwo będzie stracić, ale git, chociaż nie będzie trzeba Jana palić podczas jakichś wspólnych gierek z kolegami. No ja multistreaming uważam, że się szybko, szybko się wypali, jeżeli Nitro by włączył streamka i myślę, że losowe słowo by bardzo szybko padło, a pewnie by mu się nie chciało przepraszać, więc <laughs> Jeszcze szybciej by to konto spadło. Tutaj w ogóle BOXDEL się podłączył. Napisał, YouTube też się uda ogarnąć, jeszcze chwila. I to nie wiem, chyba jest Essa. A nie, zadzwoń do mnie. Aha. Go ogarniemy, stary. Kumple? Kumple. No i jest jeszcze jakiś komentarz Nitro do Unbana.
No teraz mogę już na, na legalu wejść na Twitcha. Proszę bardzo. Wchodzę. Tak, tu wszystko jest yy, klasunia. Dla tych, co nie wiedzą, jeśli chodzi o Twitcha, to akcja była taka, że wczoraj jakoś tak totalnie z palca sobie y, rozmawialiśmy wieczorem i ja powiedziałem, że a idę się odwołać od bana na Twitchu. I posiłkując się troszkę y, czatem G P T, napisałem odwołanie, pozmieniałem tam parę rzeczy, <clears throat> trochę dodałem od siebie, wysłałem to. I o szóstej mnie odbanowali. No i na, od, napisałem to odwołanie, no i dostałem unbana, tylko się dużo nie zmienia. Jakby spoko, ale to no ja tam nie będę streamował, nie? Ale bardziej spoko jest to, że na przykład już nie ma takiego, o, bo ty masz bana, czy mogę kurwa z tobą zrobić I R L-a i tak dalej, nie? No dobra, to jeszcze kończąc temat y, Twitcha i Kika. Na Twitchu ogólnie nie ma pieniędzy pod tym względem, że jakby jakie są opcje na Twitchu? No można pójść odpalić live'a na Twitchu. Na, na Twitchu jest dużo, dużo osób siedzi, dużo osób lubi Twitcha i, i sobie siedzą i oglądają.
Przecież chyba by mu się bardziej opłacało na Twitchu streamować chyba, czy nie? Dyskusyjne, bo w teorii na Twitchu masz więcej deali, jakieś gierki i coś, tylko pytanie, czy firmy chciałyby mieć współpracę z Nitro. To jest jedna rzecz. Druga taka, że zasadniczo więcej subskrypcji zarabia na Kicku, więc to przemawia na Kika. Nie wiem, jak jest z reklamami na Kicku. Na Twitchu tego za dużo nie ma, więc całościowo nie wiem. Jeżeli udało mu się zgromadzić społeczność na Kicku, to być może jest to jeden z tych nielicznych przykładów, że może i bardziej mu się opłaca na Kicku siedzieć niż na Twitcha przychodzić.
Trzeba by było zgrindować towarzysza czy partnera, bo chyba na razie to nawet, nawet jakichś tych nie ma, nie? Subów i tak dalej. Czy no. No ale potem powiedzmy, że dostaniesz suby. Dostaniesz z tego połowę i na przykład X N wczoraj mówił, że on dziesięć godzin gra w Metina i zarabia trzydzieści złotych kurwa z reklam, nie? Czyli jakby pieniądze tam też są pod tym względem nieistniejące. Jedyne, jedyne pieniądze, gdzie leżą, to pieniądze leżą w jakichś kontraktach reklamowych i firmy mają coś takiego, bo ja kiedyś rozmawiałem z kimś na ten temat, że jak ktoś streamuje na, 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 na Twitchu, to oni nawet researchu nie robią jakiegoś zbyt dużego od danej osobie, no bo skoro streamuje na Twitchu i nie ma tam bana, to znaczy, że jest wystarczająco G-ziomkiem, żeby mu coś powierzyć. Ale nie wiem, no pomyślimy kiedyś, nie?
Ja cały czas nad tym myślę, czy nie robić jakiegoś multistreama też na YouTube'a. To mi z tyłu głowy cały czas siedzi, czy też nie robić takiego multistreama. Miałem to w głowie już wcześniej, wam mówiłem i tak nie wiem. Dobra, co ja tu jeszcze miałem? A, wleciał ten nowy odcinek Goatsowy. Sylwka zastąpili kogoś o jego wzroście i myśleli, że nie zauważymy. Nie będę tego, broń Boże, oglądał, ale chcę zobaczyć chociaż kawałek.
Uwaga, patrzcie! W dzisiejszym odcinku GOATS odbędą się szybkie randki.
Gówno totalne, oglądałem cztery minuty i wyłączyłem. No ja chcę zobaczyć ten skład, co tam.
Naprzeciwko.
No bo jak wiemy, już bez Wardęgi.
Za...
Witamy Was w kolejnym odcinku GOATS, a ze mną prześliczna Sophie.
Cześć, a ze mną Super Wojtek.
<laughs> O, Deusz Ferrari! Wow!
Siemano.
Siema, byku.
Hej, gwiazda.
Ale to nie koniec niespodzianek, bo teraz przedstawię wam potężnego Carlito! Pum! Jest!
Ewidentnie widzę, że to Wojtek Gola wymyślał, bo zacznijmy od tego, że Wojtek Gola już kiedyś machał różdżką i nie chodzi o to, co myśl, o czym myślicie, tylko że już kiedyś w tym podcaście Goatsów też wyjął różdżkę i się chwalił, że potrafi R wymawiać.
Dzisiaj nie ma z nami Sylwka, więc całkowity spontan. Będzie troszkę urozmaiceń, także zobaczycie,
Patrz, fota Boxdela, Wardęgi nie ma, no bo WARDĘGA chyba jeszcze tak oficjalnie z tego nie odszedł.
że warto być z nami.
Zaczynajmy.
Zaczynajmy ten festiwal cringe'u.
Cześć.
Cześć.
Cześć, miło mi.
Piotrek, miło bardzo poznać.
Ewa. Słuchaj, a wyobraź sobie, że jesteśmy w związku.
Mhm.
No ewidentnie widzę ich w związku. Pasują do siebie jak mało kto.
Przychodzisz do sypialni, a ja jestem na kolanach i z tyłu mam założone kajdanki.
Mhm.
Co robisz?
Dobrze się zaczęło, nie?
Mów dalej.
Biorę ciebie na łóżko, jak to się mówi, robię przesłuchanie, bo wiadomo.
Kipnij to za kolaku. A co, ty zakochany jesteś w Brodnickiej i cię serce boli, że ktoś ją podrywa? Czy o co chodzi, Kesigo? Wciągnąłeś się? Nie, właśnie zastanawiałem się, czemu mam jeszcze otwartą jedną zakładkę, a tu chodziło o Boxdela, że w aferkach mówił coś. E, właśnie, bo no to były te goatsy, sprawdziłem parę minut i chciałem powiedzieć poziom wzrósł, ale w sumie nie wzrósł, tylko spadł. Natomiast na temat Goatsów wypowiedział się BOXDEL, którego zdjęcie tam stoi jako byłego włodarza Goatsowego, ponieważ zapowiedział, że być może stworzy konkurencję.
Mam kolegę, który chciałby zrobić sobie goatsów, nowych goatsów, nie? I jakich ludzi można byłoby wziąć do takiego czegoś, żeby zrobić realnie mocną konkurencję dla goatsów? Napiszcie na czacie.
Mhm. No powiem tak, no przyszłość Goatsów bez Wardęgi, jak Wojtek Gola będzie tam czarował kolejnych ludzi, jeszcze wciska tam swoją dziewczynę, która dopiero się gdzieś odnajduje w tych internetowych realiach i to ma tak wyglądać, to powodzenia, nie? To myślę, że ten projekt jakoś się nie utrzyma zbyt długo. Wiecie, tu chodzi o pewną mieszankę różnych osób, podejścia, gadki, a jakoś nie czuję, że Wojtek Gola to całościowo ogarnie. Także nie dziwię się, że BOXDEL tutaj trochę wyczuł, że stworzyła się luka na rynku, którą wiele osób próbuje zapełnić, jeżeli chodzi o content randkowy. Natomiast mimo wszystko, no ciężko będzie to poprowadzić w ten sposób dalej, więc BOXDEL wyczuł krew i nie dziwię się. Myślę, że nawet łatwo przy odpowiednim tam budżecie jest w stanie to ogarnąć. I jeszcze jedną wypowiedź, tylko to jest siódmego kwietnia transmisja, to żeby każdy liczył, bo film Wardęgi wleciał wczoraj, więc było to przed filmem Wardęgi. Natomiast BOXDEL też mówił o tym, że WARDĘGA będzie kierował działaniami GOATS za kulis.
Wardęgi Że on też chyba pójdzie w taką stronę, że będzie bardziej zza kulis jak Mandzio i Yoshi robić to, bo widział, że po prostu taki speed dating, jak na przykład oni się zmieniali po prostu i content i tak po prostu się tworzył, że nie potrzebowało to ingerencji jego w komentowanie i tak dalej, a po prostu będzie sobie na przykład monitorował montaż i tak dalej, więc te goatsy mogą po prostu też tak wyglądać, że różni będą ludzie.
No tylko mówię, to było jeszcze zanim WARDĘGA wrzucił ten film, więc pytanie, jak to się ma do jego aktualnych planów, czy to odejście z internetu oznacza całkowite odejście, czy może takie właśnie działanie, działanie zza kulis, bo chociaż nie wiem, no właśnie ciężko mi sobie wyobrazić Wardęgę bez neta, w sensie bez działania w sieci, ale kto wie, co tam jego psychika w tym momencie mówi. Także to też jest jakiś taki wątek, wątek, który gdzieś tam się przelatuje w internecie, no i pytanie, jak się to skończy. Czy rzeczywiście WARDĘGA tak będzie działał? Dobra, tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, fajna pogoda jest, przynajmniej u mnie, więc korzystajcie sobie z tego, wyjdźcie, dotknijcie trawy, spójrzcie na drzewa, zielony kolor uspokaja. Mówię o drzewach, kurwa, i trawie, no, no drzewach. I korzystajcie z życia, cieszcie się, bawcie się i w ogóle.